Czy polskie firmy chętnie korzystają z wsparcia dotyczącego prawa czy finansów?
To jest tak, że e, tak naprawdę ta kultura prawna, jakbyśmy to określili w ten sposób, jest dopiero e, obszarem rozwijającym się przy, wśród polskich przedsiębiorców. Innymi słowy mówiąc, przez wiele lat przedsiębiorcy żyli w głębokim przekonaniu, że skoro mają ten gen przedsiębiorczości, potrafili zbudować, rozwinąć i naprawdę często doprowadzić do świetności swojej firmy, no, tym samym musząc dysponować wiedzą i finansową, i prawną, że tak będzie zawsze. Tymczasem zmieniające się otoczenie prawne, bardzo duża inflacja prawa, bardzo duża zmiana w regulacjach, no, powodują, że ta pomoc jest wręcz w tej chwili niezbędna. I to, co obserwujemy, to z jednej strony wzrost tej świadomości wśród przedsiębiorców, z drugiej strony również coraz bogatszą ofertę w, ze strony kancelarii prawnych, konsultingowych, kancelarii, kancelarii finansowych. Natomiast myślę, że taka najważniejsza, najistotniejsza kwestia to zrozumieć, na czym w tym doradztwie, w tym wsparciu przedsiębiorcom najbardziej zależy. Z naszego doświadczenia świadczymy usługi na rzecz firm, zwłaszcza firm rodzinnych i tych średnich, i tych dużych, i tych bardzo dużych od ponad ćwierć wieku. Najważniejsze dla nich jest zrozumienie istoty problemu, z którą się, z którym się zgłaszają do, do prawnika czy do doradcy finansowego, a nie tylko i wyłącznie ekspozycja określonych przepisów i sposób ich interpretacji.
Mhm. A czy często się zdarza tak, że firmy zwracają się do państwa na przykład, kiedy już problem się wydarzy, mleko się rozlało i trzeba coś z tym zrobić, a nie zapobiegawczo?
Tak jest bardzo, bardzo często. Z czego to wynika? Wynika to z pewnych tradycji, bo tak naprawdę jakbyśmy się zastanowili, kiedy się idzie do e, lekarza, no wtedy, kiedy chorujemy. Kiedy idziemy do prawnika, wtedy, kiedy mamy problem. Tymczasem wielu tych problemów e, można by uniknąć lub skutki ich byłyby dużo, dużo mniejsze, gdybyśmy przyjęli jednak tę zasadę profilaktyki, tak jak w zdrowiu, tak również w prawie.
A czym grozi, jakimi konsekwencjami grozi taki właśnie brak profilaktyki?
Przede wszystkim dużo poważniejszymi konsekwencjami w stosunku do tych, które mogłyby się zadziać w momencie, gdybyśmy mieli ten, ten, ten radar nastawiony przede wszystkim na profilaktykę. I tutaj mówimy zarówno o konsekwencjach prawnych, na przykład utracie jakiegoś intratnego kontraktu ze strony przedsiębiorcy poprzez Konsekwencje w zakresie no, najważniejszego aktywa, jakim są pracownicy, czyli nie, nieuregulowanie pewnych kwestii może wiązać się z tym, że tracimy tych najbardziej wartościowych lub nie jesteśmy w stanie ich pozyskać. To są obszary związane z dostępem do finansowania, na przykład do atrakcyjnych ofert bankowych, leasingowych czy, czy finansowania zewnętrznego, bo tak jak powiedziałam, to doradztwo nie sprowadza się do e, zwykłej analizy umów, jak często w, e, przedsiębiorcy mają to w swoim, w swoim wyobrażeniu. Te konsekwencje mogą być również konsekwencjami na gruncie zobowiązań publicznoprawnych, na przykład w stosunku do organu podatkowego czy do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. No, to może wiązać się nie tylko z takimi przejściowymi problemami, które się pojawią w biznesie, ale wręcz niestety w niektórych przypadkach wręcz doprowadzać do likwidacji biznesu.